Cześć wszystkim, z tej strony Fawoniusz i witam was w kolejnym materiale na kanale. W dniu dzisiejszym kolejnym materiale odnośnie komputerów z serwisów aukcyjnych. Słuchajcie, dawno nie było tej serii, udało mi się trochę zaniedbać ten kanał. Musicie wybaczyć, ale obecnie no nie mam za dużo czasu na <laughs> nagrywanie. No i 2 tygodnie temu był ostatni film, chociaż bardziej powinienem powiedzieć ostatni live właśnie z oceny komputerów z Allegro, który notabene przyjął się naprawdę bardzo, bardzo ciepło, więc podejrzewam, że takich live'ów, takich materiałów będzie zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Od tego czasu zapytaliście mnie naprawdę o ogromną liczbę komputerów. Ja podejrzewam, że wszystkich im nie dam rady tutaj ocenić, ale są takie perełki, które no po prostu muszę wam pokazać. I myślę, że zaczniemy właśnie od takiej perełki, mianowicie siema, szukamy z przyjaciółką komputer, oceń ten komputer. Już tutaj po mojej odpowiedzi możecie zobaczyć, że jest to bardzo ciekawy zestaw za 1500 zł. No ktoś powie, że 1500 zł to jest cena, no wygląda na to, że naprawdę fajna za taki oto zestawik, ale co się w nim znajduje? Ja osobiście tylko i wyłącznie wam pokażę tutaj parametry tego komputera. Myślę, że wszyscy już doskonale będą wiedzieli, o co chodzi. <laughs> No ale dobra, zobaczmy sobie do opisu. Tylko u nas najwyższa wydajność w najniższej cenie. Zapamiętajcie ten slogan, bo dalej będzie tylko ciekawiej. Możliwość modyfikacji rozszerzenia zestawu, gwarantujemy najniższą cenę, czyli dwa razy napisane dokładnie to samo i <laughs> najwyższą jakość produktów. No, z tą jakością to zaraz sobie zobaczymy. Nasze komputery posiadają dożywotnią licencję Windows 10, więc tutaj przynajmniej mamy licencję Windowsa. No i to wszystko, prawdę mówiąc. No i dobra, no i ogólne parametry jednostki Windows 10, procesor i5 2400. Mnie już to za bardzo nie zaskakuje, bo to jest chyba ulubieniec wszystkich składaczy komputerów na Allegro. Karta graficzna GT710, dysk HDD i pamięć RAM 8 GB, zasilacz 500 W, no i fajna obudowa z podświetleniem, 3 razy wentylator RGB, <laughs> przepraszam bardzo, pewnie jeden na tyle, dwa na przodzie. Nie, żebym miał coś przeciwko tej konfiguracji, no ale procesor i5 2400 i Nvidia GT 710 to jest dosłownie wszystko. Tu jest całe opus magnum komputerów z Allegro. 10-letni procesor, czterordzeniowy, karta graficzna porównywalna z Integrami dostępnymi na zwykłych procesorach, dysk HDD, więc jeżeli kupicie ten komputer, to pamiętajcie, że zanim pójdziecie sobie zaparzyć kawkę, herbatkę, może pogadać ze znajomym, odpalcie komputer, bo jak nie, możecie wrócić i okaże się, że zdążycie jeszcze iść zrobić całe prasowanie, <laughs> więc Dużo czasu przy tym komputerze nie będę spędzał, ponieważ każdy dobrze wie, z czym to się po prostu. Ogółem to teraz zajmę się komputerami, na które w ogóle nie zwróciłem uwagi. Więc zaczynamy od Daisy i mamy tutaj komentarz dyskusji na kanale. Ocenisz kombo? Jasne, że ocenię. Zobaczmy, co tutaj mamy. GTX 1050 Ti, więc to już pozwala stwierdzić, że będzie tutaj jakaś karta graficzna, która da radę, no ale... Ciekawe, co znajdziemy dalej. <laughs> Taktowanie RAMu 1600 MHz DDR3. No nie jest to niestety najprzyjemniejsza pamięć, więc tutaj też może być lekki bottleneck. No ale zobaczmy, do wszystkich klientów tej aukcji do wyczerpania gratis do wyboru, bla bla bla. Główne cechy i funkcje. Procesor jest tak wychwalony, jakby tutaj została jakaś i9 zasadzona, bo 2400? Wszyscy dobrze <laughs> wiemy, co to jest za procesor, a jeżeli nie wiecie, no to właśnie na takich ludzi jak wy czekają Allegrowi oszuści. <laughs> GeForce GTX to już powiedziałem, że dobra karta. Pamięć RAM nie znajdziecie. Za każdym razem, jeżeli widzicie procesor 2400, to za każdym razem będzie DDR3, bo z tego co wiem, to były Kaby Lake'i? Nie pamiętam, nie pamiętam. Będzie tutaj się pewnie wyświetlało mniej więcej, co to był za procesor. Nie wspierały DDR4, wszystkie były osadzone na DDR3. Oczywiście obudowa, która musi się świecić jak psu jajca, żeby przykuć uwagę. W ogóle tutaj widzę różne zdjęcia, bardzo ładne. Jak to wygląda w praktyce? Wszyscy dobrze wiemy, jak to może w praktyce wyglądać. No cóż mogę powiedzieć, za 2000 zł procesor sprzed 10 lat bardzo mocno będzie ograniczał ten zestaw. Być może uda się tego GTX 1050 Ti wykorzystać w 100% w grach graficznych, ale nadal nie będzie to płynność, którą będziecie chcieli mieć na co dzień. No, oczywiście też mamy tutaj zasilacz z czarnej listy, bo nie jest nijak wyszczególniony, nawet nie ma go tutaj podanego. Równocześnie też będzie najtańsza płyta główna, pamięć RAM, dysk pewnie będzie używany. Kto wie, no cóż można powiedzieć, no klasyka Allegro po prostu. Kolejny zestaw od Majstera, tym razem odnośnie komputera z Komputeronika za 6290 zł. Mamy tutaj jakiegoś RTX-a? Nie! Dobra, zobaczmy sobie tutaj. Aha, tak wygląda <laughs> opis aukcji. Nie lubię tego, wolę mieć wszystko ładnie wyszczegółowione. No ale dobra, seria procesora AMD Ryzen 7, karta Radeon RX 5700 XT.
Nie mam doświadczenia z tymi kartami, tutaj muszę wam lojalnie powiedzieć, że nie znam się na tym, na RX-ach tego typu rodzaju, ale słyszałem, że to jest karta pokroju RTX 3000 albo 60, albo 70. Muszę zobaczyć, naprawdę muszę zobaczyć. 3060 jednak, więc podejrzewam, że 2070 jakoś ten RTX będzie wydajny. Pierwszy dysk 480 GB, podejrzewam, że to jest SSD, no i 2 TB HDD. Dodatkowo jeszcze Ryzen 7, ale który? Z serii 2000 czy 3000? 3700X, więc no procesor, który ma bicka, <laughs> że tak to ujmę. No i co mogę powiedzieć, 2 razy 8 GB, 3200, no pamięć RAM również poszybowała w górę. Zestaw, który na pewno pozwoli nam ograć Cyberpunka w ustawieniach najwyższych w około 30 klatkach, co jest dużym, dużym komplementem do tego komputera. Nie jestem pewien, jak wychodzą benchmarki tak dokładnie, ale podejrzewam, że około 30-40 klatek w najwyższych ustawieniach, a w nieco niższym to spokojnie uda się te 60 klatek wycisnąć. No ale powiedzmy sobie jeszcze, że Cyberpunk to jest taka gra, gdzie nawet RTX 3090 w 4K nie będzie wydalał pełnego 120 Hz, nie? To musimy o tym wiedzieć. No i oczywiście takie gry jak Valorant, CSGO to spokojnie przyda się matryca 320 Hz. Ogółem no, komputer bardzo fajny. No, co prawda cena zawrotna, no ale patrząc na obecną sytuację na rynku, to i tak jest to całkiem ok sprzęt. Dalej kolega sprzed 2 tygodni, który spamił tutaj o komputer, widzę. To jest tak, to jest dokładnie ten sam zestaw. 2449 zł i już po zdjęciach widzę, że mamy tutaj klasyczne przyciąganie ludzi, którzy się na tym nie znają. Chociaż już i tak widzę, że jest nawet wersja z GT 1030, więc to pozwala twierdzić, że będzie procesor 2400. Nie! Uuu! Okej, socket 1200. I trójka 10100F, no proszę. DDR4 2666 MHz, ale 16 GB, więc wygląda naprawdę całkiem dobrze. Co prawda chłopa za tą aukcję, nie, zobaczmy. No niewiele mniej, no. Ta aukcja z 1030 nawet nie patrzę, bo to wiem, że to będzie śmieć. Ale wygląda naprawdę całkiem, całkiem sprawnie, całkiem okej. Zasilacz mamy Silentium PC. Okej, no 350 watów, no ale hello! Silentium PC to nam się... To nie jest bomba! Wow! I to w tej cenie, no muszę powiedzieć, że jest to pierwszy komputer, który przywraca mi wiarę w składaczy komputerów. Co prawda obudowa nie wzbudza mojego zaufania, wygląda troszeczkę tandetnie. GameBird, chociaż GameBird obiło mi się o uszy, że to całkiem okej jest firma. Ten zestaw już jest przeze mnie łapkowany w górę za to, że nie jest totalnym skamem. No i kto wie, czy za opłacalność też nie zostanie ode mnie łapki w górę.
To jest naprawdę spoko zestaw. Za 2500 zł mamy komputer, który ma nowy procesor, kartę graficzną, która no nie jest jakimś super szczytem, ale również daje radę. No również jakaś tam klawiatura i myszka i podkładka, no ale powiedzmy sobie szczerze, prawdziwy gracz z takiego czegoś zadowolony nie będzie. No i komputer przede wszystkim, który uciągnie gry. Więc wow, no na plus. Komputer na plus. Tego się sam nie spodziewałem, że taki komputer będę oceniał. No ale jak widać, każdy się myli. <laughs> Ogółem to już są komentarze, które były zadane miesiąc temu, więc no okej, 4400 zł, dysk SSD 512 GB, pamięć RAM 16 GB, GTX 1660, super. No i dobra, zobaczmy, kontrastowy wydajny komputer 10 generacji, ale mnie interesują podzespoły, sześciordzeniowy i piątka. Nie będzie 2400 w takim razie. Może to być 10 tysięcy albo 9 tysięcy, obydwie opcje są naprawdę dobre, ale dajcie mi, cholera, zobaczyć, co to za procesor. Może tutaj będzie 10400F, więc no, zestaw, który zadowoli graczy, na którym da się spokojnie pograć. Co do ceny jednak, mam wrażenie, że jest troszeczkę za wysoka. Nie, mimo że mamy tutaj naprawdę fajne podzespoły, nawet mamy Silentium PC Vero L3, więc to już jest taki bicuś w sferze zasilaczy. Pamięć 2666 MHz, no ale to jest podstawka Intela, więc więcej się ich tak nie wyciśnie. SSD na M2, to ciekawe, bo w większości przypadków dostajemy, jeżeli już SSD, to na SATA. No i mamy też dane techniczne obudowy, w ogóle Signum SG1 to jest całkiem dobra obudowa, więc no plusik, plusik, no komputer jak najbardziej na plusik. Co prawda, jeżeli chodzi o cenę, mi za bardzo się nie podoba, no ale tak już bywa, jeżeli jest już coś lepszego, to to trochę będzie sobie kosztowało mamony. Ale da się na tym grać. No i dalej już mamy oferty, które... Może jeszcze to zobaczę, ale to było miesiąc temu, więc dalej już patrzeć nie będę. 2100 zł i 7 SSD HDD. Wygląda na kolejnego szrota, dokładnie i7 2600, socket 1155, no i karta graficzna GT 1030, więc panie i panowie, komputer z Allegro, po prostu. <laughs> SSD na SATA, podejrzewam, że używka jakaś, nowa licencja Windows 10 Home. Ciekawe, czy jest refurbished, tak, dokładnie. Jest refurbished, więc mamy tutaj legalną licencję, przynajmniej względem tego, co sprzedający tutaj mówi. No i tak to działa. No i słuchajcie, na dziś to by było na tyle. Myślę, że przedstawiłem wam niektóre komputery z Allegro. Okazuje się, że są zarówno takie, które Nadają się tylko tutaj, bo inaczej tego nie określę. A są nawet takie, które byłbym w stanie polecić osobom poszukującym. No, po raz pierwszy są naprawdę takie komputery, które mogę powiedzieć, że hej, no, możesz kupić, nie będziesz aż tak bardzo zawiedziony, nie? Więc okazuje się, że dzisiaj takie waga <laughs> strasznie lata. W każdym razie na dzisiaj to było na tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę oraz żeby zostawić subskrypcję na kanale. A ja się z wami żegnam. No, <laughs> więc co? Do usłyszenia wszystkim. Cześć!